Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Witam wszystkich bardzo serdecznie w następnym filmie. Zrobiło się zimno w Polsce. Nawet gdzieś tam, nie wiem, czy to będzie widać, resztki śniegu jeszcze leżą. W nocy troszeczkę napadało, już w większości się stopił, ale mamy tylko jeden stopień na plusie. Co najlepsze, 2 dni temu było tych stopni 20, więc wczoraj już 7, a dzisiaj tylko 1. Nagła zmiana temperatury. Ale nie o pogodzie dzisiaj będziemy rozmawiać. Miałem nadzieję, że nigdy nie będę musiał nagrywać takiego odcinka, no ale niestety jestem zmuszony to zrobić. Po ostatnich filmach różnych, które też dzisiaj Wam pokażę, które można spotkać w internecie, bo niestety zaczyna powoli, powoli, małymi kroczkami robić się u nas to, co na zachodzie. Chodzi mi o imigrantów, szczególnie z krajów muzułmańskich. No cóż, ta władza, która teraz rządzi, małymi kroczkami sprowadza nam tutaj tych ludzi, na co Polacy się w większości zdecydowanej nie zgadzają. I żebyście od razu nie mówili, że ja jestem pisowiec czy coś. Nie, nie, nic z tych rzeczy. Ja na PiS też nigdy nie głosowałem. Tak jak i na obecną ekipę Tuska, który dla mnie jest zwyczajnym kłamcą. Pragnę tylko przypomnieć choćby 100 konkretów na pierwsze 100 dni. Zobaczcie sobie, ile z tych konkretów zostało zrealizowanych. Bardzo niewiele. I tak samo teraz są robione pozorne działania typu na przykład zawieszenie prawa do azylu. Wypadło mi z głowy właśnie to słowo azyl. To są tylko pozorne działania, żeby was troszeczkę uspokoić, że oni mają wszystko pod kontrolą i nielegalnej imigracji w Polsce nie będzie. Otóż już jest. I to w dosyć znacznym stopniu. Ja póki co takie filmiki to widziałem gdzieś tylko z zachodu Europy, z takich krajów jak, nie wiem, Francja czy Wielka Brytania, czy na przykład Szwecja. Ale teraz sobie spójrzcie sami. Pierwszy z tych filmików. To jest Gdańsk, bodajże ostatni dzień marca, więc bardzo świeża sprawa. Zobaczcie, co już w tym momencie dzieje się w Polsce.
Oczywiście Gdańsk nie jest pod tym względem jakimś jedynym takim miastem w Polsce. W innych dużych polskich miastach dzieje się dokładnie to samo. Spójrzcie, tutaj na przykład Wrocław. I lecimy sobie do kolejnego miasta. Zobaczcie, teraz Kraków. Na koniec, chociaż będzie jeszcze jeden film z Mysłowic, ale na koniec przelocie po tych miastach miasto, gdzie nieopodal którego ja mieszkam, bo mam tylko 10 km do Lublina, i hala sportowa jednej z największych uczelni w Lublinie, KUL, Katolicki Uniwersytet Lubelski. Katolicki chyba już tylko z nazwy. Zresztą zobaczcie sami. I na koniec jeszcze MOSiR, czyli taki ośrodek sportowy, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Z tego co pamiętam, to jest rozwinięcie tego skrótu. MOSiR w Mysłowicach, proszę bardzo, zobaczcie.
No i posłuchajcie, pozostaje mieć tylko nadzieję, że ci ludzie wcale tutaj w tej Polsce nie chcą być. Zostali tutaj ściągnięci siłą chociażby z Niemiec, bo nie jest wcale tajemnicą, że Niemcy podrzucają nam tych imigrantów. Tusk i jego ekipa się na to po prostu godzi, a was w żywe oczy okłamuje, że wszystko jest w porządku i wszystko jest okej. I pozostaje mieć nadzieję, że Polska nie jest krajem docelowym dla tych ludzi, tylko Zachód. Wielka Brytania, Francja i tak dalej. Ale zobaczcie sobie teraz, jakie Polska buduje dla tych ludzi ośrodki. Ośrodki dla uchodźców to się chyba nazywa. 49 takich też centrów ma powstać imigracyjnych w Polsce, oczywiście za nasze pieniądze, no bo to jest budowane wszystko z pieniędzy podatników. No i teraz sobie sami zobaczcie, w jakich przyjdzie tym ludziom komfortowych warunkach mieszkać. Proszę bardzo, ośrodek dla cudzoziemców w Lesznowoli.
I jak się podobało? Fajnie, nie? Bardzo komfortowe warunki, słuchajcie. Sam chciałbym, znaczy chciałbym, nie chciałbym, bo ja też mam nowy dom i mieszkam w komfortowych warunkach, ale jeżeli ci ludzie gdzieś tam przybywają z krajów nierzadko trzeciego świata, no to dla nich to jest to komfort, o jakich mogli sobie tylko pomarzyć. Klimatyzowane sale, lekarze na miejscu, psycholodzy, nauczyciele i teraz się zastanówcie, czy wy też macie na przykład taki łatwy dostęp do lekarzy. Nie jedna osoba w Polsce chciałaby mieszkać w takich warunkach, a mieszka w warunkach dużo gorszych, więc może my najpierw powinniśmy zadbać o własnych obywateli, pomóc własnym obywatelom, a nie ściągać tutaj imigrantów, którzy nic dobrego nie zwiastują, o czym chociażby przekonał się sam Zachód, a przynajmniej ludzie tam mieszkający, bo rządzący, jak widać, gdzieś tam też powoli niektórym się oczy zaczynają otwierać. No słuchajcie, ja mieszkałem 7 lat w Wielkiej Brytanii. Zobaczcie sobie, jest dużo filmów. Zresztą zaraz też pokażę Wam kilka z Wielkiej Brytanii, z Francji, jak teraz większe miasta tam wyglądają. Widziałem dzielnice imigranckie właśnie ludzi muzułmanów najczęściej, albo ludzi czarnoskórych gdzieś z Afryki. Czym się te dzielnice różnią od dzielnicy zamieszkałych na przykład przez Anglików? Ano tym, że wszędzie porozwalane są śmieci na ulicach, jest ogólnie syf, nikt o nic nie dba, każdy ma wszystko w tylnej części ciała.
I po prostu ci ludzie nie są przychylnie nastawieni do katolików, czy ogólnie też po prostu zamykają się w swoim gronie, nie chcą się asymilować, nie pracują bardzo często, korzystają z dobrodziejstw, z benefitów, które dane kraje im oferują. Zobaczcie sobie gdzieś tam filmiki choćby z West Bromwich, z Birmingham. Polacy, którzy mieszkają w Wielkiej Brytanii, też takie filmiki nagrywają, można znaleźć w internecie z takich dzielnic właśnie imigranckich albo z całych miast. Ja mieszkałem niedaleko West Bromwich, zresztą nawet kiedyś stamtąd nagrałem film West Bromwich, miasto imigrantów, chyba to było zatytułowane. To był jeden z pierwszych filmów na moim kanale, więc jeżeli kogoś to interesuje, to może go na moim kanale znaleźć. No i cóż, mieszkając w Wielkiej Brytanii przekonałem się, że multikulturalizm to jest nic dobrego. Miałem okazję sam tego doświadczyć. Dla mnie to, co tam się dzieje, na przykład w Anglii, to jest jeden wielki syf i tak dalej. No, z roku na rok jest po prostu gorzej pod względem ludzi, którzy tam przyjeżdżają. Zresztą zobaczcie sobie statystyki, kto teraz przyjeżdża do Wielkiej Brytanii, z jakich krajów. No, tragedia to jest dla tego kraju, czy to się komuś podoba, czy nie. Jeszcze na wsiach jest jako tako w porządku, ale we wszystkich praktycznie większych, dużych miastach no jest zwyczajnie syf i tyle, co tu dużo mówić. Zobaczcie sami, jak to wygląda. Najpierw może właśnie Wielka Brytania.
To tak właśnie wyglądają miasta większe w Wielkiej Brytanii. Są takie miasta, że już jest ciężko białego człowieka spotkać. Dzielnice to już na pewno, ale choćby West Bromwich, tam białego człowieka to jest naprawdę ciężko spotkać, a jak już kogoś spotkacie, białego człowieka, to zaraz się okazuje, że jest to Rumun albo Polak. No i teraz tak dla odmiany, znaczy dla odmiany, podobnie jest chociażby we Francji. Sami sobie zobaczcie.
No i teraz trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy chcecie, żeby tak było w Polsce? Bo ktoś może powiedzieć, no słuchaj, ale to tam tylko kilkadziesiąt albo kilkaset osób, przecież to jest żadne zagrożenie. Jasne, na zachodzie też tak niewinnie się zaczynało, a teraz jest tak, jak widzicie na tych filmikach. Jednym z powodów, dla których ja wróciłem do Polski, było właśnie to, że w Polsce jest dużo, dużo, dużo bardziej bezpiecznie niż chociażby w Wielkiej Brytanii. Zobaczcie sobie, bo ja cały czas śledzę newsy. Zobaczcie sobie, nie ma tygodnia, żeby gdzieś w Anglii nie podawali, że nastolatkowie, gangi nastolatków sami nawzajem atakują się maczetami i nożami. Naprawdę bez problemu znajdziecie artykuły w angielskich gazetach na ten temat. Internetowych też, chociażby portalach. I jednym z powodów, dla których ja właśnie wróciłem z Anglii, było to, że w Polsce jest cały czas jeszcze 100 razy bezpieczniej, ale to może bardzo szybko zniknąć, jeżeli po prostu ci ludzie będą tutaj napływać szerokim strumieniem, a wszystko na to wskazuje, że teraz właśnie tak się dzieje. Więc jest jeszcze czas na reakcję, ale tego czasu już zostało naprawdę niewiele. Słuchajcie, przed nami wybory prezydenckie 18 maja. Ja nie będę mówił nikomu, na kogo ma głosować, ale jeżeli wygra przedstawiciel partii, która obecnie rządzi, nie muszę chyba nikomu mówić, o kogo chodzi, no to ten cały układ zwyczajnie się domknie. Za PiSu wcale nie było lepiej, bo na przykład była sławna afera wizowa, tylko że ta afera wizowa to polegała troszeczkę na czym innym. Oni sprzedawali za pieniądze, urzędnicy pisowscy, wizy obcokrajowcom, ale ci obcokrajowcy kupowali te wizy nie po to, żeby tutaj w Polsce się osiedlać, mieszkać, pracować, tylko po to, żeby sobie dalej jechać na zachód. Tak to się w zdecydowanej większości przypadków odbywało. Ale po prostu, no, jeżeli wygra w najbliższych wyborach prezydenckich kandydat obecnej partii rządzącej, no to tak jak powiedziałem, system cały się domknie i będą mogli sobie robić, co im się tylko żywnie podoba.
I tak jeszcze na koniec tego filmu, w ogóle to taki nawet śnieżek zaczął padać, delikatny. Na koniec tego filmu jeszcze tylko wspomnę, że zagrożeniem są dla nas niestety także ludzie, którzy przyjeżdżają do nas zza naszej wschodniej granicy. Nie tylko mowa tutaj o Ukraińcach czy Gruzinach. Oczywiście ja nie mam generalnie nic do ludzi, którzy przyjeżdżają, tutaj pracują, płacą podatki i chcą się dostosować do naszej kultury. Dołączają się do systemu, wnoszą coś dla naszego kraju, chcą tu po prostu normalnie żyć i pracować. Ja nie mam nic do takich ludzi, ale niestety ci ludzie, których widzieliście w filmach przed chwilą, no to do takich ludzi w zdecydowanej większości nie należą. No i problemem są także ludzie zza wschodniej granicy. Nie wszyscy oczywiście, ale wśród tych ludzi niestety dużo do nas napływa też przestępców. I zobaczcie sobie teraz, taki filmik też znalazłem dzisiaj na Facebooku. Urywek z programu Państwo w Państwie, które jest emitowane w telewizji Polsat. Zobaczcie, co mówią na temat gruzińskich gangów.
Służb Więziennych, człowiek, który walczył z zorganizowaną przestępczością w Gruzji, podpułkownik Lasza Bregwadze mówi: z moich informacji wynika, że na terenie Polski mieszka 5 tak zwanych worów w zakonie, czyli najbardziej niebezpiecznych, najwyższych rangą bandytów, kryminalnych autorytetów ze wschodu i z Gruzji. I kiedy pytany jest o to, czy można ich porównać do naszej mafii pruszkowskiej czy wołomińskiej, mówi: wasze gangusy nie siedziały z naszymi nawet w piaskownicy. Doktor Mariusz Sokołowski jest z nami, były oficer Komendy Głównej.
Podsumowując już, niestety, jeżeli dalej będziemy pozwalali na takie rzeczy, no to na pewno bezpieczeństwo w Polsce się pogorszy. Jest jeszcze szansa, żeby tego wszystkiego uniknąć, bo na przykład takie kraje jak Wielka Brytania, Francja czy Szwecja w moim mniemaniu są już stracone, dla nich zwyczajnie już nie ma ratunku. Jeżeli chcecie żyć w bezpiecznym kraju, nie bać się wypuszczać wieczorem czy nawet w dzień swoich dzieci, a szczególnie córek, które mogą zostać zgwałcone, samych swobodnie gdzieś tam na ulicę, no to słuchajcie, pomyślcie, musimy się temu przeciwstawić, bo jeżeli nie zrobimy nic, no to niestety w naszym kraju będzie tak jak na zachodzie, nie będzie bezpiecznie. A co się dzieje na zachodzie, kto tam żyje, to wie.
Każdy, kto chciałby się tym zainteresować, może się tym zainteresować. Jest mnóstwo filmów w internecie, mnóstwo ludzi gdzieś tam było na zachodzie, mieszkało, naszych rodaków za granicą i też może Wam poopowiadać. Mnóstwo jest kanałów na YouTubie, którzy pokazują, co się tam dzieje. Więc ja osobiście nie życzę sobie, żeby w Polsce, naprawdę ten śnieg zaczął mocno padać, żeby w Polsce było tak jak na zachodzie, żeby fala uchodźców się dostawała do naszego kraju. Dzisiaj też czytałem, że na przykład w Anglii, nie będę Wam teraz mówił, o co chodzi, tłumaczył tego całego tematu. W każdym bądź razie tam nielegalni imigranci, którzy przypływają na łodziach z Francji przez kanał La Manche, są, słuchajcie, kwaterowani w hotelach. Państwo po prostu te całe hotele dla nich wynajmuje, zamyka i mają tam na wyłączność i utrzymanie dziennie tych wszystkich imigrantów kosztuje 5,5 miliona funtów dziennie, rozumiecie to? To jest po prostu dla mnie chore. To na tyle. Trzymajcie się. Nie możemy dopuścić, żeby było u nas w tym aspekcie tak jak na zachodzie. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich. Cześć, zdrówka dużo życzę. Do zobaczenia w następnych odcinkach.